Dobra, dzisiaj coś ciekawego i nietypowego. Będziemy kraść, znaczy się inspirować się. A będzie robić to, co robi 90% streamerów na Twitchu. Będziemy sobie oglądać przegląd wszystkich gier Shaman Kinga. Mam giga obecnie fazę na Króla Szamanów. A, bym zapomniał. Trzy ostatnie najlepsze komentarze. Mam teraz giga, naprawdę giga dużą fazę na Shaman Kinga. Oglądam sobie obecnie na Netflixie tą wersję zremakeowaną, która jest na podstawie mangi. Tak, pierwsze oryginalne anime Shaman King nie do końca było na podstawie mangi. Znaczy było do pewnego momentu, bo potem się po prostu manga im skończyła i zakończyli to we własnym zakresie. Spoiler, zrobili to lepiej niż manga. I ogólnie pierwsze anime Shaman King jest cudowne, ale co do porównania wersji trzech Shaman Kingów, trzech wersji anime Shaman King, wiecie, jest polska wersja, wersja japońska i wersja Netflixa, to zrobię w innym filmiku. A w tym obejrzymy sobie wszystkie gry Shaman Kinga i jakąś może wybierzemy, którą sobie później ewentualnie ponagrywam albo postreamuję. Zajebiście, pot się leje po plecach. Gorąco jest w mojej jamie Tarzana, bo jest pieprzone 35 stopni na dworzu, ale gramy, nagrywamy sobie gierki. Mam tutaj pierwszą gierkę <clears throat> Shaman King Chou Senjirai Kyaketsu. Powiem wam, problem z grami Shaman Kinga jest taki, że powstawały one gdzieś do roku 2005 i większość jest, jak widzicie, po japońsku. Tutaj mamy jakiegoś tutaj chińskiego JRPG-a. Już wiem, że w to nie zagra, ale ledwo widać, że to jest Shaman King. Mam tutaj Rena, tutaj jakiś mały Renik, o tu mamy Jo. No można poznać, ale słabe to jest. A to już jest gra bardziej w moim typie. Shaman King Spirits of Shaman. Widać, że to jest na PlayStation 1 PSX-a. Jakaś tutaj bijatyka 2D w stylu Magena. Wygląda całkiem spoko. Jak widzimy, na angielski nie została przetłumaczona, bo mamy wszędzie chińskie znaczki japońskie. Więc no taki średni kandydat do pogrania, ale jeszcze by to jakoś przeszło, wiecie, na ślepo jak się było małym i grało się w gry po angielsku, to się tam po prostu klikało, klikało te napisy, aż była właściwa gra i się tam biło. Jakoś tak to wyglądało. Przejdźmy dalej. Jest następna gierka na Game Boya. Shaman King Chou Senjiraketsu 2. To jest chyba kontynuacja tej pierwszej gierki, którą przed chwilą nam prezentowało. O tej właśnie, tak, to jest pierwsza część, a tutaj mamy drugą część. Jak widzimy, twórcy nie poszli po chuja do dupy i nie przetłumaczyli tego na angielski, więc mam te chińskie znaczki. Nie wiem w ogóle, co to są za dwie postacie, które tutaj widzimy, bo to nie kojarzę tych postaci szczerze z Shaman Kinga. Ten z prawej to wygląda, jakby dymał starą Jocha, ale że stara Jocha to była, wiecie, arystokratka ze sławetnego szamańskiego rodu, więc raczej by się nie dała bolcować jakiemuś żulowi spod sklepu.
Więc trochę mi nie pasuje. Tu mamy kolejną gierkę. Shaman King też na WonderSwan Color. Ty, co to jest WonderSwan Color? Jakiś kurczę specjalny handheldzik wydany do tej gierki? Pierwsze słyszę. Asu Eno Ishi. No widzimy, ewidentnie jest to Shaman King. Mamy tam z daleka Silvę, tutaj mamy Yoha. Wszystko jest po chińsku, więc chuja tam idzie zrozumieć. No cienizna, cienizna. Skoczmy dalej. Kolejna gierka na Game Boya. Shaman King Chousen Jiraketsu 3. Patrzcie, to jest trzecia część tego JRPG'a Shaman Kinga. Mam tu jakieś karty, widzicie, chyba to był chyba pik popularności Pokémon Trading Card Game albo innych karcianek. Chyba w tamtym czasie pewnie Yu-Gi-Oh! Musiało święcić, wiecie, święcić tytuły i tak dalej. Być na topie razem z Duel Mastersem. No i pewnie machnęli sobie Shaman Kinga w tym stylu, żeby wiadomo polecieć na trendzie. Tak, przejrzałem Japońców, co zrobili 22 lata temu. Lecimy dalej, bo tu następny kandydat na, to jest GC, czyli na GameCube'a, Shaman King Soul Fight. O, i to jest już gierka, która wygląda całkiem spoko. Jak widzimy, GameCube graficznie to stał całkiem, całkiem przyzwoicie GameCube stał graficznie. I jak widzimy, wygląda to kanciasto, ale jak na 2003 rok to jest całkiem spoko. Powiem wam, że lepiej to wygląda niż pierwsze gierki Dragon Balla, jaką była Budokai 1 na PlayStation 2. No ale jak widzimy, jest to taki chyba JRPG w stylu Final Fantasy, tylko problem jest taki, że dalej nie ma tu angielskiego, mamy same chińskie znaczki. Ja nie wiem, może te gry są faktycznie przetłumaczone, niektóre może, znaczy te na Game Boya to jestem pewien, że nie są przetłumaczone na angielski, ale ta może jest akurat na angielski przetłumaczona.
負けねえかんな。
Bo myślę, że po prostu może być nagranie po japońsku. Doszedłem do teraz, teraz mi olśniło, że może tak być, mogę się mylić. Tu widzimy wielki pompador Rio. Zwisa po prostu jak kutang twojego starego w pełnym prime. I jest to gierka na PlayStation 2 Shaman King Funbari Spirit. Znowu po japońsku, znowu chińskie znaczki. Może jest na angielski przetłumaczone, nie wiem, musiałem pobrać. No i jest to w sumie podobna do tej gierki z PlayStation 1, no bijatyka. Bijatyka 2D w stylu Magena. Oczywiście już mam tutaj graficznie poziom PlayStation 2. Troszkę widać, że to nagrywane jest na jakimś emulatorze, bo są laksy lekkie. Ale troszkę mi to, powiem wam, daje vibe pierwszych gier Dragon Balla Budokajów pierwszych. Podobne. I mamy kolejna gra Game Boya, Shaman King Master of Spirit. Platformówka. Platformówka. Oj, to jest wam powiem gierka, podobnie jak ta poprzednia z PlayStation 2, którą właśnie mogę rozważać pod kątem nagrania czegoś z niej albo przestreamowania. To ten Master of Spirit jeszcze tak średnio mnie zachęca, ale ta poprzednia na PS2 wygląda całkiem nieźle. Przewinijmy dalej, co tam dalej zobaczymy. O, tu na PS2 mamy Power of Spirit!
Proszę państwa, Trey, toż to jest amerykańskie tłumaczenie! Mamy tutaj amerykańskie tłumaczenie, czyli jest angielski. Strange Furyoku. Furyoku to mana, tak przynajmniej tłumaczy to Netflix. Nie wiem, czy to jest poprawne tłumaczenie. Tak czy siak, Power of Spirit. Widzimy, to jest bijatyka, taka 2D. Graficznie całkiem spoko, jeszcze lepsza od tej poprzedniczki. Jest angielskie tłumaczenie. No i to jest kandydat, powiem wam, na nagranie czegoś z tego. No wreszcie mam coś dobrego. Wygląda fajnie, mam tutaj walkę Horo Horo razem z Io. Swoją drogą, amerykańskie imiona bohaterów zostały troszkę zmienione względem wersji japońskiej. Niewiele, ale jest sporo różnic. I kolejny JRPG na Game Boya, co to jest Shonen Jump Shaman King Legacy of the Spirits. No łażą to jakieś małe sprajciki, wygląda to jak wygląda, są tutaj na tym wzgórzu, co jest grupa Amidamaru, zobaczcie, się jest beznadziejnymi, mają na pierdzie tu Rio jeszcze jest niby taki, wiecie, bully, ale zaraz będzie spoko, na początek jak to wygląda, jest taki system walki na to, nie wiem, to chyba jest taka gadanina jak Harry Potter na Game Boya. Dalej mamy Master of Spirits 2, drugą część tej platformówki 2D na Game Boya. Wygląda to no biednie. To jest, przypomina mi trochę Naruto Ninja Council na Game Boya, też jest taka platformówka Naruto. Też kiedyś coś chyba z niej robiłem na YouTubie, czy na pewno nie filmik, ale coś chyba ją prezentowałem na live'ie. Czy to była spoko gra? Nie pamiętam, bo strasznie dawno grałem w te Ninja Council, ale to wygląda no jak taka zwykła platformówka na Game Boya oparta na jakiejś marce. Nie, musiałbym zagrać, żeby to poważnie ocenić. Dalej coś jeszcze mamy? Mamy na Nintendo DS-a Jump Super Ultimate Stars. Ty, to mamy jakieś kadry z mangi. Wygląda to całkiem fajnie. Mam tutaj seks bombę Annę. Ma jakaś tutaj <laughs> wygląda jak planeta Kaito. A, to jest taka typowa DS-ówka, taki RPG będzie. Wezmę to przewinę, co to dalej jest. A nie. Na dole są kadry z mangi, na górze taka niby bijatyka platformowa. Ale to jest ogólnie chyba nie jest oparte na Shaman Kingu, tylko Jump Super Ultimate Stars. To jest chyba po prostu na postaciach Shonen Jumpa z tamtego okresu. Czyli taka mieszanka. Dalej co mamy? Dalej mamy Thanks for Watching. No właśnie, Thanks for Watching. Dziękuję ci za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobał. Pokradliśmy trochę kontentu od innych użytkowników. Należy, warto czasem coś zajebać <laughs> i tak dalej. Zainspirować się, przepraszam. I do następnego filmiku. Komentujcie, subskrybujcie, zwłaszcza komentujcie. Cześć!